Istnieje pewien rodzaj wiedzy, której nie osiąga się wysiłkiem ani rozpaczliwymi poszukiwaniami, lecz poprzez rezonans. To prawda, której się nie studiuje. Ona objawia się sama, gdy świadomość osiągnie dokładną częstotliwość potrzebną, aby ją przyjąć. To nie magia udająca duchowość, lecz naturalny sposób działania wszechświata od zawsze. Jeśli czytasz te słowa, to nie jest przypadek. To znak, że głęboka część ciebie zestroiła się z czymś, co jesteś już gotów zrozumieć. Starożytni wiedzieli o tym doskonale. Nie pisali, aby informować, lecz aby przebudzać. Każda historia była kluczem, a ten klucz aktywował się tylko wtedy, gdy czytelnik był gotów. To, co teraz otrzymujesz, nie jest zbiorem idei, lecz żywą technologią świadomości, nauką, która nie należy do czasu linearnego, lecz do chwili, w której słuchający jest gotów się przemienić. Wszechświat nie reaguje na siłę, ale na dostrojenie. To nie mechanizm, do którego wkładasz wysiłek, aby otrzymać rezultat. To nieustanna transmisja, częstotliwość, którą możesz odebrać tylko wtedy, gdy twoja własna wibracja pokrywa się z nią. Większość ludzi spędza życie, próbując nagiąć rzeczywistość do swoich pragnień, nie rozumiejąc, że prawdziwa moc tkwi w dostrojeniu się do tego, co już istnieje. Najważniejsze objawienia nie trafiają do tych, którzy naciskają, lecz do tych, którzy osiągnęli odpowiedni stan, by je zauważyć. Dlatego pewne książki pojawiły się w twoim życiu w idealnym momencie. Dlatego pewne rozmowy pojawiły się dokładnie wtedy, gdy ich potrzebowałeś. Dlatego niektórzy ludzie weszli do twojego życia w jedynym momencie, w którym byłeś w stanie ich przyjąć. To nie był przypadek, to była precyzja kosmiczna. W twoim życiu każde znaczące wydarzenie pojawiło się wtedy, gdy twoja świadomość była wystarczająco otwarta, by je zrozumieć. Starożytna nauka, której echo rozbrzmiewa w tych słowach, nie mówi znajdź mnie, lecz to ja cię odnajdę. Ona nie objawia się wtedy, gdy ty chcesz, lecz wtedy, gdy jesteś w stanie ją unieść. Wszechświat niczego nie wstrzymuje. Po prostu zaprasza cię, abyś stał się wersją siebie, która potrafi przyjąć to, o co prosisz. Nie możesz wymusić gotowości, ani udawać dostrojenia, którego nie ma. Prawdziwa wibracja, którą emitujesz, mówi znacznie głośniej niż intencje, które opowiadasz sam sobie. Istnieją całe poziomy rzeczywistości, których nie odbierasz tylko dlatego, że nie jesteś jeszcze na nie dostrojony.
Jak światło podczerwone, realne, lecz niewidzialne, obecne, lecz niemożliwe do zauważenia, dopóki nie masz narzędzi, aby je zobaczyć. Tak samo istnieją możliwości, połączenia i okoliczności już obecne wokół ciebie, gotowe się ujawnić, gdy tylko twoja świadomość rozszerzy się na tyle, by je rozpoznać. Gdy zmienia się percepcja, zmienia się wszystko. Wyobraź sobie teraz starożytny targ poza czasem. Handlarka siedzi przed stołem pełnym przedmiotów, które wyglądają tak, jakby pochodziły z innego wymiaru. Za każdym razem, gdy ktoś próbuje coś kupić, pieniądze się rozpływają. Jessica, handlarka, sądzi, że ponosi porażkę, aż pewnego dnia zmęczony podróżny podnosi cichy, prosty, miedziany kubek. Przedmiot wibruje tylko dla niego. Zapłata pozostaje stała. W tym momencie Jessica rozumie prawdę. Przedmioty nie odrzucały klientów. Odrzucały tych, którzy nie byli jeszcze przygotowani. To fizyka rezonansu. To, czego szukasz, również szuka ciebie, ale nie twojej niedojrzałej wersji. Szuka tej, która została ukształtowana przez doświadczenia, upadki, intuicje i odrodzenia. Każde spotkanie, które cię odmieniło, każda książka, która cię otworzyła, każdy moment, który wyznaczył przed i po, nigdy nie był przypadkowy. Wszystko było idealnie skalibrowanym wezwaniem do twojej ewolucji, a jednak wielu wierzy, że aby się wznieść, trzeba więcej. Więcej medytacji, więcej dyscypliny, więcej technik. Tymczasem dostrojenie nie rodzi się z dodawania, lecz z uwalniania. Nie możesz otrzymać, jeśli jesteś przepełniony. Okazje pukają dopiero wtedy, gdy istnieje przestrzeń, by je wpuścić. Historia kowala Brandona ukazuje to jasno. Przez lata kształtował metal siłą, aż pewnego dnia kawałek żelaza całkowicie odmówił ugięcia się. Im większą siłę stosował, tym większy stawiał opór. Dopiero gdy przestał próbować dominować materię i zaczął jej słuchać, wydarzył się cud. To nie była kapitulacja, to była współpraca, to nie była słabość, to była harmonia. A to, co stworzył, przewyższyło wszystko, co kiedykolwiek osiągnął czystą siłą. Bo siła rodzi opór, a rezonans rodzi przemianę. Tak samo jest w twoim życiu. Kiedy naciskasz, zamykasz drzwi. Kiedy słuchasz, otwierasz je.
Prawdziwa moc nie rodzi się z kontroli, ale z twojej zdolności do płynięcia bez lęku. Rzeczywistość nie zmienia się przez kompulsywne działanie, lecz przez działanie wynikające z obecności. A twoje ciało zna różnicę. Napięcie wskazuje na brak zgodności. Otwartość wskazuje na prawdę. Za każdym razem, gdy coś puszczasz, gdy rezygnujesz z potrzeby wymuszania, stajesz się kanałem zamiast przeszkody. Następnie pojawia się kwestia czasu, która dręczy niemal wszystkich. Często myśli się, że jest się spóźnionym, że straciło się okazję, że zrozumiało się coś za późno, ale nikt nie otrzymuje nauki wcześniej, niż jest w stanie ją zintegrować. Jeśli te słowa rezonują w tobie teraz, to dlatego, że teraz jesteś gotów. Rok temu mogłyby przejść niezauważone. Wszystko, co przeżyłeś, nie było przeszkodą, lecz przygotowaniem. Wszechświat nigdy się nie spóźnia. To ty dojrzewasz dokładnie w momencie, w którym możesz zobaczyć to, co wcześniej było niewidzialne. Problem polega na tym, że wielu słucha, ale nie integruje. Czują, ale się nie zmieniają. Rozumieją, ale nie działają. Otrzymanie to nie emocja, to konkretna przemiana. Oznacza to porzucenie starych tożsamości, wyczerpanych przekonań, lęków, które już ci nie służą. Nie możesz być gotów, trzymając się tego, co należy do wersji ciebie, która już nie istnieje. Powiedzenie „jestem gotów” jest potężnym aktem energetycznym. Odsłania każdy wewnętrzny opór i pokazuje ci dokładnie to, co musi zostać uwolnione. Za każdym razem, gdy coś puszczasz, twoja częstotliwość rośnie. Za każdym razem, gdy tworzysz przestrzeń, życie wchodzi. A gdy twoja energia naprawdę emituje gotowość, wszechświat odpowiada natychmiast. Rzeczywistość nie odpowiada na słowa, odpowiada na stan. Istnieje też wyższy poziom – pole zbiorowe. Gdy wiele osób jednocześnie wybiera tę samą częstotliwość, powstaje potężne środowisko, które wzmacnia każdego z osobna. Tak zaczynają się globalne przemiany. Nie dzięki jednemu przywódcy, lecz dzięki grupie wibrującej wspólnie. Dlatego każda świadoma decyzja, którą podejmujesz, nie dotyczy tylko ciebie. Wpływa na całe pole, do którego należysz. Ostatecznie ta nauka prowadzi do prostej i potężnej prawdy. Nie jesteś oddzielony od wszechświata. Jesteś jego żywą częścią. Każde doświadczenie, każdy upadek, każde przebudzenie było stroną księgi, którą teraz czytasz. Księgi, która nie istnieje na zewnątrz ciebie.
Ona istnieje w tobie i otwiera się tylko wtedy, gdy jesteś gotów. Twoja gotowość nie jest celem do osiągnięcia, lecz częstotliwością do wyboru. I w tej chwili właśnie ją wybierasz. Stoisz na progu między wersją siebie, która wątpi, a wersją, która przyjmuje. Wszechświat cię nie testuje. On odpowiada na wibrację, którą wreszcie zacząłeś ucieleśniać. Księga się pojawiła. Drzwi są otwarte. Transformacja już się rozpoczęła. To, co przywołałeś, idzie w twoją stronę. I tym razem naprawdę jesteś gotów. Dziękuję, że wysłuchałeś tej transmisji. Jeśli czujesz, że ten przekaz z tobą rezonuje, zapraszam cię do zasubskrybowania mojego kanału YouTube, klikając tutaj https://youtube.com frequenza quantica della mente. Kontynuujmy razem tę drogę świadomości. Do zobaczenia wkrótce i dziękuję z całego serca.